Tu na planszy obok mnie widzą Państwa nazwiska osób, które według programu Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa powinny znajdować się na liście pasażerów prezydenckiego samolotu Tu-154.
Czwarty odcinek 11 minut wypełni wspomnienie o prezesie IPN Januszu Kurtyce.
Wielu znakomitości, wielu polityków.
Który w całości poświęcił się misji stania na straży prawdy historycznej.
Codziennie widziałem go w jego gabinecie pod tym samym portretem marszałka Józefa Piłsudskiego. Ja, zwolennik narodowej demokracji i chrześcijańskiej demokracji. Za każdym razem, gdy on patrzy na marszałka Piłsudskiego, to próbuje doścignąć jego jako wzorzec.
Takie opinie powtarzają się bardzo często.
To był człowiek naprawdę głęboko ideowy, wierzący w to, co robił. To budziło kontrowersje, budziło ataki. One są wszystkie już teraz nieważne. Naprawdę zostawił po sobie bardzo wiele i w różnych wymiarach.
Janusz Kurtyka był jednym z najwybitniejszych polskich badaczy średniowiecza. Specjalizował się też w historii organizacji Wolność i Niezawisłość. Był autorem kilkudziesięciu książek i ponad 140 publikacji.
Mówi się, że nie ma ludzi niezastąpionych, ale są ludzie, których bardzo trudno zastąpić.
Te słowa padają także z ust tych, którzy nie zawsze z prezesem IPN-u się zgadzali.
To był człowiek, który kierował się patriotyzmem przez duże P, mówił o tym i zarażał wszystkich pracowników. Byłem na wielu odprawach kierowniczych Instytutu Pamięci Narodowej, które on prowadził i zawsze o tym przypominał, że my, nasza instytucja wywodzi się z najlepszych tradycji niepodległościowych narodu polskiego i zawsze to podkreślał, niejako przypominał o tym i napominał każdego z pracowników, żeby o tym pamiętali.
W okresie PRL-u na Uniwersytecie Jagiellońskim zakładał niezależne zrzeszenie studentów. Później działał też w Solidarności, od urodzenia związany z Krakowem. Kochał polskie góry, uciekał tu przed wścibskim światem, który zwłaszcza w ostatnim roku poddawał go surowej i bardzo często niesprawiedliwej krytyce.
Myślę z wielkim bólem o zaszczuciu, jakiemu ulegał w ostatnich kilkunastu miesiącach. Tyle podłych artykułów się ukazało na jego temat przez hieny dziennikarskie pisanych, które nie cofnęły się przed wejściem w jego życie rodzinne.
Swoją prywatność chronił i nie lubił o sobie mówić. Wolał, żeby zamiast słów świadczyła o nim jego praca.
Na długo zanim Janusz Kurtyka został prezesem IPN, w 1999 roku odwiedził Stany Zjednoczone.
No, jesteśmy na 6 Avenue i skrzyżowanie z 49. Niesamowite biurowce, no niesamowite.
Co takiego cię urzekło tutaj, znaczy urzekło?
Ogrom, ogrom, ogrom.
Te budynki, tak?
Przytłacza. Ogromi na olbrzymiej przestrzeni.
W Nowym Jorku przez kilka dni przebywał w Instytucie Józefa Piłsudskiego, gdzie udzielił m.in. wywiadu telewizji polonijnej Studio 3.
Jaki jest cel twojej wizyty w Stanach Zjednoczonych obecnie?
No tak, w Stanach Zjednoczonych jestem poniekąd przypadkiem, bowiem pod koniec 1998 roku otrzymałem zaproszenie do wygłoszenia referatu na kongresie mediewistycznym, który odbywa się w Kalamazoo w Michigan. Ten referat będzie częścią osobnego sympozjum, którego współorganizatorem jest Central European University w Budapeszcie. Sympozjum poświęconego badaniom nad możnowładztwem, czy też elitami społecznymi w średniowieczu.
Jesteś, jak rozumiem, po raz pierwszy w Stanach Zjednoczonych. Co uderzyło cię tutaj pozytywnie i negatywnie? Czym jest Ameryka dla ciebie po kilku pierwszych dniach pobytu i to od razu w Nowym Jorku, w wielkim mieście?
Jeżeli chodzi o wrażenia negatywne, to pozwolisz, że nie odpowiem na to pytanie, bowiem rzeczywiście jestem tutaj zbyt krótko. Natomiast wrażenia pozytywne, no to przede wszystkim niezwykły rozmach tutejszego życia. Jeżeli chodzi o tempo, to raczej może mniej mnie to zaskoczyło, dlatego że no chyba my wszyscy funkcjonujemy teraz, niezależnie od tego, gdzie mieszkamy, w bardzo dużym tempie. Natomiast rozmach charakterystyczny dla tego kraju, zawsze zresztą charakterystyczny dla tego kraju, jest rzeczywiście rzeczą, która no, zwraca uwagę i budzi podziw.
Patrzysz wzdłuż i widzisz ścianę z jednej i z drugiej strony.
Moje kolejne pytanie może cię nieco zaskoczyć, ale czy widzisz coś wspólnego pomiędzy kodeksem honorowym średniowiecznego rycerza a katalogiem przykazań żołnierza Polski niepodległej?
No rzeczywiście jest to pytanie dosyć zaskakujące. Ja myślę, że to jest pytanie o sens aktywności publicznej człowieka, który ceni sobie honor i człowieka, który naruszenia tego honoru stara się Nie puszczać płazem. No i wreszcie człowieka, który zdaje sobie sprawę z tego, że czasami za honor, za ocalenie honoru, czy też za prawda, jakieś pomszczenie krzywdy trzeba płacić. I jest gotów to zrobić, jest gotów zapłacić.
A ilu uczestników dzisiejszego życia publicznego gotowy jest płacić za ocalenie własnego honoru i honoru służby najwyższą cenę? Czy widzisz taką grupę, czy raczej jest to już zanikająca właściwość?
No tutaj rzeczywiście bardzo trudno odpowiedzieć na to pytanie. Wydaje mi się, że w każdym stronnictwie politycznym w Polsce można raczej wskazać osoby, które zajmują podobną postawę wobec życia publicznego i zdają sobie sprawę z tego, że patriotyzm, wielkie słowo, jest to przede wszystkim obowiązek służenia krajowi. Natomiast raczej obawiałbym się wskazać konkretne stronnictwo polityczne, które jako całość en bloc byłoby przeniknięte tym duchem służby publicznej. Natomiast od razu mogę powiedzieć, że ja jestem pod dużym wrażeniem osobowości politycznej Jarosława Kaczyńskiego.
Ja łapą, widzisz, to sobie dobrze radzę.
No. Marek, ja się poddaję.
A jesteśmy w Trump Tower. Na szczęście za chwilę wyjdziemy. Kupimy tutaj zaraz tonę złota. Zaraz pojedziemy zobaczyć Statue of Liberty, tak? To kręcimy dla potomności.
No właśnie.
Jesteśmy w Muzeum Emigracji i Marek się pyta, co by było, gdyby teraz rozdawali green cardy. Znaczy, co ja bym zrobił, który tu przyjechałem na tydzień, tak? To co bym zrobił, Marek? Powiedz.
Wziąłbyś green card i byś wrócił do Polski.
No, i bym wrócił do Polski, po czym bym tu przyjeżdżał na 2 miesiące w roku, <laughs> tak?
Żeby pracować jako taksówkarz.
Tak, na przykład.